Witam was serdecznie w tej bezie, to jest kolejny odcinek z Amnezji. Waszej ulubionej, potem oczywiście jak się darłem. Cały dom. Mam nadzieję, że go nie będzie. Nie, nie będzie. Oby. Haha. Ciemno tam. Nie lubię tej gry, wiecie? Wiecie czemu? Karalu. Kurde, ale lagi. Oh my god. A fuck, no co jest tą amnezją? Znowu tak jak wtedy. A teraz to bym nie chciał, bo mi potwory chcą będą się gdzieś. Magazyn. Znowu. Znowu schody? No fuck. O. Kuźwa. Nie wiem, czy będę miał siłę na amnezję. Powoli już tracę siły. Co jest? Oh my fucking god, no. Kurde, proszę cię, amnezjo. Weź tak się nie ścinaj, bo będzie źle. Czekajcie, włączę na chwilę nagrywanie, włączę jeszcze raz. Okej. Powinno być, no kurde. Cele 3. A mamy kuchnię. Pójdziemy w lewo. Tu jest magazyn. Nie. Oh my fucking god. No ja jasno, no. Dobra. Jakoś to tak nie kusiły mnie tamte inne drzwi. Lag.
3rd of August, 1839. I feel like I have fled the world and all its worries. Brennenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching well above even the highest pine trees. Following the winding road leading to the gates gives the impression of discovering something forgotten, as if journeying with Marco Polo to the hidden Xanadu. Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man. He seems well versed in worldly matters and is not at all as eccentric as I assumed. My room is exquisite, and I'm confident that no hotel for miles could even hope to match it.
As the sun sets on Brennenburg, its fairy tale varnish turns to an eerie gloom. Alexander's strange servants are never far away. They are a quiet lot, and their behavior could only be described as skulking. Alexander seems pleased by my...
Dobra. Zdążyliście przeczytać pewnie. No chyba nie. Proszę, jak on tu wejdzie. Ale nie powinien. Czekajcie chwilę. Okej, już jestem. Sorry za to, ale dzwonił do mnie tata. Musiałem odebrać, wiecie. Ważny telefon. No dobra, wracamy do gry. Póki nie padnie cień na tą ścianę, nie ma się czego obawiać. Jak padnie cień na tą ścianę, to mogę zacząć krzyczeć i uciekać. I piszeć jak mała dziewczynka. Tak jak w poprzednim odcinku zwłaszcza, nie? Tak, już poszedł sobie. Ostro było, co? Dobra, trzeba oliwę uzupełniać. Bo źle będzie.
Hey, anybody, help! Christ, I don't believe this. Why? I mean, why? What did I do to deserve this? I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault. Why did he have to go in there? You don't go into burning houses. He should have known better.
Dobra, chwilę poczekam, bo może jakiś potwór się pojawi, nie wiadomo co, bo zawsze po takim czymś może być potwór. Hello? Przyszli stąd. Czyli tu.
Find her!
Pan Krzesło. Pamiętacie go jeszcze?
Ale ciemność!
Is he safe? Well, it's for his own good.
Powiem wam, że się trochę pogubiłem. Tylko pójdę tędy. Wejście do cysterny. Aha. Okej.
Soon it will be ready. Let there be enough time.
Hey, you! Stop!
Don't come any closer. <laughs> I just want to leave.
You can't go outside! It's too dangerous!
I'm telling Gabriel.
I doubt that very much.
No, koniec.
He escaped? Where is he now?
Koniec, bo jakoś muszę się poruszać tutaj, nie? Nie no. Tylko drzwi to chciałem otworzyć. Ale podobno mi wczoraj tak coś walnęło. Jest tutaj. Słyszałem go. Oh my god. Słyszę go. Jak poczytalność? No, zaraz będzie bardzo źle. Idź sobie. O, idź sobie. Dobra. Ciekawe, gdzie był, nie? Zajebiście. A, nie macie. Jak on teraz się pojawił na końcu tego korytarza, albo się dar. To krzesło mnie przeraża. Ta gra mnie przeraża, co ja chcę. Tego lepiej nie zapalamy. Jakoś tak... Czuję się niebezpiecznie w tej grze. Magazyn, aha. Czyli pozostało mi tylko tutaj pójść. Okej. Zdupien.
O już. Nie. Już. Okej. Szybki szpil. Idziemy. Oh my fucking god. Malutko mamy, wiecie czego. Ja tu zamknę w tym pokoju. Tak, dla bezpieczeństwa.
4th of August, 1839. The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot where I was. Shortly after, there was a knock on my door. Alexander had heard my screams and asked me to join him in the parlor. As we drank our tea, Alexander began to tell me what he knew. It seems like the orb I found casts a long and dark shadow. It's not only a powerful item, but a dangerous one. Simply by touching it, you invoke the powers. I said I didn't care about its powers and that I should throw it away. Alexander advised against this, as I'd still be a part of the path to the orb and eventually suffer death. Having
Dobra, pominąłem to, bo nie chcę się tego jakoś tak. Jak chcecie czytać, to stopuję sobie tak czytam powolutku i jak zdążę przeczytać, to pomijam. Więc jak chcecie sobie to, jak nie czytacie tak szybko jak ja, to możecie sobie to zapauzować oczywiście, nie? Ej, nie. No to jest z tej drugiej strony. Okej. Ciemność. Kurde, oliwa do lampy. Potrzebna jak nigdy dotąd. O! Szklany słój. Chyba mam do niego wlać kwas. Nic innego, a czy wszystko na to wskazuje. Przynajmniej mi się tak wydaje. No i sobie poszłem za oliwę, bo to wszędzie pozapalałem. Nie. Kurde, za bardzo trzasnąłem. Beczko. Kamper. Jak on tutaj drzwi wywali, to ja komputer chyba włączę, nie? Ale nie jest aż tak strasznie, wam powiem. Już się go tak boję, odkąd tak wczoraj krzyczałem. Ja tak to fajnie nagrywam. I to sprawdzian jest. Pretty nice. No ale wiecie. Dam sobie radę, sprawdzian. Dobra.
Wake up. Ja jeszcze nie muszę, dobra. Oh my fucking god. On chyba stąd wyszedł. Dobra, teraz się wracamy do kuchni. Cele 3. No, się pozapalam, bo czuję, że będę wracał już z brakiem oliwy. No właśnie. A nie, ja zgasiłem teraz. Jest kuchnia. Jedno z najniebezpieczniejszych miejsc. Jeszcze się tutaj pykniemy. Ale fuck. Jak on tutaj przyjdzie, a ja nie mam, wiecie. Właśnie o tym mówię. Świnko, chroń mnie. Ktoś mówi, że tu jest bardzo bezpiecznie. Nie ruszaj się, świnio. Wydasz mnie. Siedź cicho. Oh my god. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Uff, jednak to dobre miejsce. Dzięki za poradę. No, dzięki za poradę, no. Do tego użytkownika, który mi to napisał. A nie wiedział, który to nie. Jakby to jeszcze nikt się tutaj wyświetlił w górę. W lewym górnym rogu. Dobra, luknijmy. Albo nie, lepiej nie. Lepiej nie ryzykować. No, bo te świnie cuchną. No, nareszcie. Poszedł se chyba. Pewnie jeszcze raz przyjdzie, nie? Znając moje kochane szczęście. Jabłko. Lag. Lagi, to coś chyba zwiastuje, nie?
Dobra. Mam nadzieję, że droga do góry będzie bezpieczna. Musimy dojść tam, gdzie była ta kłódka, jest chyba... Czy taka wyczerpana, czy co tam pisało. To było cele 3. To było w lewo. Okay. Nie.
No, don't kill her!
Kurde, znowu. Tu. Nie jestem pewien w 100%. I to. Fuck, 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 no, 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 no. Już mnie gonił, haha. Jest muzyczka cały czas, ale mu wymknąłem się, yeah. Oczywiście nie.
So you use the drain sewers as a means of transport?
Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure.
But we won't be using it.
Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come, this way instead. We're almost there.
Powiem wam, że ja tu byłem, znaczy wzorem Michała Tchała to przechodziłem. To było logicznych zagadek 3 i trochę. Tu płynie olej. Tak, znaczy pół. No, olej. Się naleje. Już się nalało. I tutaj się szło. To jest pełno wody. No właśnie. No i tak. Smarujemy ten dźwignię olejem i zakończymy odcinek i później wiecie co dalej zresztą, nie? Ok. I w dół. I jeszcze raz do góry. I jeszcze raz w dół. Dobra, sobie po drabince. I tak, odcinek był... Potworów było no 3 i trochę. Ale się przeżyło to wszystko, więc mam nadzieję, że odcinek się podobał i w następnym odcinku zejdziemy tam w dół, a czy zrobimy wszystko, żeby tam zejść. No więc wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Amnezji, którą tak bardzo lubicie. Na razie.